I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm
Dzień dobry, witajcie moi drodzy. Przychodzę do Was z horoskopem na kolejny tydzień maja, czyli od piętnastego maja do dwudziestego pierwszego. A i horoskopy w maju będą łączone po trzy znaki. I w tym kierunku będę do końca maja podążała. To jest na ten tydzień, a w przyszłym tygodniu będzie do końca, do końca maja. I teraz tak, zadecydowałam, iż będę robiła dla Was horoskopy miesięczne dla każdego znaku osobno, ale też postaram się Wam te miesięczne horoskopy rozłożyć na tygodnie. Także każdy, myślę, będzie zadowolony. I w takim kierunku chcę podążać. Uzyskałam też bardzo fajną podpowiedź od pewnego widza, abym robiła horoskopy tak, jak ja to czuję, nic na siłę, bo wtedy będzie a tak, jak być powinno. I taka chyba wskazówka jest dla mnie jak najbardziej właściwą, też podpowiedź, fajna rada. Zatem um, tutaj ten złoty środek, myślę, został znaleziony i wszyscy, a jeśli nie wszyscy, to większość z Was będzie zadowolona. E, dzisiaj karty również mi pokazują różne historie, no ale też domagają się, w poprzednich trzech znakach była taka dwa razy sytuacja, domagały się ponownego potasowania, tak czułam, ale też domagały się w przypadku jednego ze znaków zodiaków podbicie jednej sfery. Czasem tak jest. Ja tutaj, jeżeli chodzi o kwestię prognozy z kart tarota dla Was, ja tutaj oprócz historii nauka tarota, gdzie przygotowuję się do odcinka, bo muszę wszelkie informacje sobie poukładać w głowie, co, o czym chciałabym Wam powiedzieć i jakie na przykład rozkłady, to co ma być, ale to co idzie w trakcie, to idzie ze środka. A jeżeli chodzi o kwestię odpowiedzi na Wasze pytania, w kwestię horoskopów, idę tak, jak serce, intuicja i karty mi podpowiadają. A zatem jakieś potknięcia czy coś, nie będę tego wykasowywała. Z jakiegoś powodu to miało się pokazać, z jakiegoś powodu to się miało zadziać. A zatem po prostu tak jak energia szła w prognozie, w czytaniu kart, z taką od razu idę. Czasem może być tak, że będę potrzebowała dosłownie chwilki na to, abym się zastanowiła, co karty chciały przekazać, ale to jest autentyczne po prostu i mam nadzieję, że to zrozumiecie. Dobrze, zatem idziemy do raka. Rak na ten przyszły tydzień, piętnastego, piętnastego maj do dwudziestego pierwszego. Co tam dla raczków? Co tam dla raczków? Rak, rak, rak. Na ten przyszły tydzień. Co też tutaj w tym przyszłym tygodniu? Mhm. Już się rysuje.
No i kwestię uczuć się dla kochanych raków pierwsze rzutu, rzuciło. E, karta dla raka na wstępie dla, dla osób, które są w związkach. E, mam pokazane, że Wasz związek się będzie jeszcze bardziej umacniał, ale nie dość, że będziecie się kochać, to też będziecie szli w e, aspekcie, nie dość, że Cię kocham, to jesteś jeszcze moim przyjacielem, partnerem, na kimś, kogo mogę liczyć. E, ale również mam pokazane, że niektóre raki, które są właśnie w związkach, będą szły w kwestię deklaracji, czy to podpisywania na przykład. A tutaj mówię coś związanego z ślubem nawet konkordatowym, bo taka historia, czy też, bo tu jest Kościół i, i as mieczy. Mnie to ta konfiguracja zazwyczaj mówi o ślubie konkordatowym, a nie tylko i wyłącznie aspekt cywilnego, czy też na przykład po cywilnym kościelnym. Coś takiego mi się tutaj rysuje. I nie dość, że będziecie naprawdę fajną relacją, czy też w fajnym kierunku podążacie, no to też będziecie sobie przyjaciółmi. Ale też mam pokazane dla raków, tych, które są samotne, zostanie Wam przedstawiona osoba przez bliską Wam, z którą będziecie mogli tutaj kroczyć dalej. Taka jest historia dla Was, kochane raki. No to zobaczmy, co tam w historii finansowo-zawodowej dla Was się rysuje. No, jaka fajna karta na dzień dobry. Zobaczmy, co dalej. Zobaczmy, co dalej. Mhm. Pozytywne wiadomości w aspekcie pracy. Będzie świętowanie. Być może raki, które szukają pracy, w końcu podpiszą fajną umowę, bo As Monet mówi o konkretnej umowie. Nie jest to żadna umowa śmieciowa, czy też na zasadzie zlecenia, nic takiego tutaj się nie rysuje, tylko coś konkretnego i jest tutaj radość. I ta praca blisko domu, a blisko miejsca, w którym się jest. I żebyście też to z, jakby brali pod uwagę, bo karty też pokazują, że możecie chcieć gdzieś odwracać głowę, nie tędy droga. Zatem bardzo fajne karty. No to zobaczmy, kochane raki, jak tam kwestie zdrowia. Kobiety powinny zwrócić uwagę na układ moczowy, na sprawy kobiece, bo mi się tutaj rysuje. Mężczyźni, mam tutaj wrażenie, że trzeba będzie zwrócić uwagę na kwestię tutaj krążenia krwi, jak najbardziej, ciśnienia krwi, ale też kobiety, które, panie raczki, które się będą decydowały na zapłodnienie, czy też powiększenie rodziny, ale mi się tu metoda in vitro pokazuje.
Tak, zadzieje się. Będzie się działo, jak najbardziej tak. Mam pokazane, że trzeba być cierpliwym i konsekwentnie podążać do przodu, a będzie fajnie. Zatem takie są informacje dla Was, kochane raczki. Mam nadzieję, że ten przyszły tydzień będzie Wam się właśnie tak realizował. Zatem zapowiedzi są całkiem fajne. No to zobaczmy, co tam dla lwów. Sama jestem ciekawa, bo jestem lwicą. I zobaczymy, jak to wygląda. Lew, na co powinny zwrócić uwagę. Aha, i powiem Wam tak, z własnego doświadczenia, były tam sprawy rozliczeniowe, że pewne rzeczy, które gdzieś tam powinny być pozakańczane, które nie przynoszą jakby czy to satysfakcji finansowej, czy też utrudniają nam pewne rzeczy, że będziemy się z tym rozliczać i tak się zadziało. Dokładnie, dosłownie pewne historie się pozakańczały, a wczoraj bodajże u mnie i tak z taką kropeczką nad i, zatem u mnie się zadziało, a jak u Was? Ale patrzymy, lew, na co powinien zwrócić uwagę, jaka tam kwestia jest warta uwagi i która, no to widocznie tak miało być. Tak miało być. Zobaczmy, co się tu jako pierwszy rzuci. No i znowu sprawy zawodowe. A tutaj się a, rzutują. Hmm, zobaczmy, co tu dalej jest. No dobrze, zatem kwestie zawodowe, lwy, które są aktywne zawodowo, są w odpowiednim miejscu jak najbardziej. Osiągnęły też taki, taki status, które mm, są te, które pracują lwy u kogoś, tak? To są historie, warto mieć taką osobę w swoich szeregach, tak? Mam też pokazane, że jakby tutaj w aspekcie zawodowym może Wam ktoś utrudniać, może Wam ktoś dawać więcej pracy, jakiś przełożony, bo mi się ktoś pokazuje level wyżej. Karty pokazują, żebyście to um, przemilczeli, żebyście do tej sytuacji podeszli z cierpliwością, bo więcej tu zyskacie niż stracicie, a patrząc na tą historię z innej jakby perspektywy. Zatem taka jest tutaj podpowiedź. Jeżeli chodzi o lwy, które poszukują pracy, tak, to mam tutaj pokazane, że z tym poszukiwaniem pracy zbyt mocno i kurczowo trzymacie się jakiegoś schematu, że należałoby odrzucić ten schemat i zacząć poszukiwania troszkę w innej formie. Taka jest tu podpowiedź dla Was. No dobrze, zobaczmy, jak tam kwestię uczuć. Okej, lew, uczucia.
Lew, uczucia. Na co powinien zwrócić w kwestiach uczuć? Lwy, które były gdzieś tam w jakichś toksycznych relacjach, lwy, gdzie było coś trudnego, zakończycie to i w sobie. Lwy, które gdzieś tam przeszłość ich blokowała, żeby móc wkroczyć do przodu. Lwy, a panie, które są jakby same, spotkają i napotkają osobę, która na Was wyprowadzi w inną jakość związku, ale też pokazane jest, że ten osobnik będzie wzbudzał w Was również wartość siebie, że będziecie czuły się bardzo, ale to bardzo atrakcyjne. Zatem taka historia. I już nie muszę rozkładać też na zdrowie, bo mi się tutaj karty pokazały, ale zanim do tego podejdę, to kobiety, które są tutaj w relacjach partnerskich, zakończy się jakiś konflikt, zakończy się coś, co było dla Was trudne i będziecie na siebie patrzeć troszeczkę inaczej. Karty też pokazują, żebyście zadbali o sferę intymną również. Kwestie zdrowia dla lwów. Jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne, mam tutaj kontakt z osobą, lekarzem. I karty pokazują, że kobieta lekarz dla lwów nie jest odpowiednią, że lepszym rozwiązaniem jest mężczyzna. Mężczyzna, który w zawodzie już jest długi, długi czas, ma już wyrobioną markę, czy też imię, dobre imię, o nim dobrze gadają, dokładnie tak mi się to pokazuje, który będzie niwelował problemy zdrowotne. Zatem tak mi się tutaj rysuje dla lwów. Dzisiaj jest magiczny dzień. Um, tak czuję. Zresztą mamy piękną pogodę, nie wiem jak u Was, a u nas jest lato, a gdy tylko właśnie zrobię dla Was te horoskopy, gdy odczytam Wam prognozy, to z córką się tutaj wybieramy na miasto. No dobrze, idziemy dalej. Panny. Panna. Co też panny? Na co powinny zwrócić uwagę? Panna w tym kolejnym tygodniu. Panna. Panna. Na co powinna zwrócić uwagę panna? A przy tej pannie pamiętam, że mam ciągle nowe możliwości w kwestiach rozwoju zawodowych, ale panna z jakiegoś powodu to zatrzymuje, a jest szansa na poprawę jakości, bo karty pokazują, że Wy jesteście naprawdę osobami odpowiedzialnymi, dobrymi i tak naprawdę cenionym powinniście być pracownikiem. I gdy tak nie jest, to karta rada: szukaj miejsca, gdzie będziesz mógł, mogła się rozwijać. Ale to, co jest nieuniknione, stoicie biernie, tak jakbyście nie wiedzieli gdzie, co, jak, w którym kierunku. Tak jakbyście czuli, że Wy na tutaj poziomie zawodowym dopiero co raczkujecie. Nie, uwierzcie w siebie. Naprawdę macie ogromny potencjał, żeby w tym kierunku podążać. Ale też mam pokazane dla panien aktywnych zawodowo, że jakaś tutaj historia, czy to delegacji, czy też podróży w kwestiach zawodowych zostanie odłożona, odroczona na inny termin. A jak uczucia, kochane panny? Jak tam uczucia? Mhm. A praca nad sobą przede wszystkim się tutaj pokazuje dla panny. Praca nad jakimiś lękami, które są w głowie. Ale ja też mam tutaj pokazane, że osoby, panny, które są samotne, zostanie im podszeptany ktoś warty uwagi, żebyście sobie dały na to szansę i to Was uwalnia od tych lęków. Może nie będzie to docelowy partner, ale on Wam pokaże inną jakość relacji i zburzy jakiś taki schemat trudności, czy też lęku, który w Was teraz, teraz tkwi. Jeżeli chodzi o panny w relacjach partnerskich, karty pokazują, żebyście nie ufały plotkom i niepotwierdzonym informacjom. Jeżeli coś do Was dotrze negatywnego o tej drugiej stronie, najpierw zapytajcie, potem ewentualnie oceniajcie. Jak tam kwestie zdrowia u Was, kochane panny? Kwestie zdrowia. Stany zapalne w, z, w historii spraw związanych ze sprawami kobiecymi, układ moczowy mi się pokazuje, ale zwróćcie uważ-, również uwagę na serce. Ale serce pod tytułem stresu za dużo, lęków za dużo, zatem to takie jest, tak tu jest pokazane. Również zwróćcie uwagę na to, żeby Wam się angina nie przyplątała, bo ta karta wielokrotnie mówi mi, że może się tutaj pojawić angina. Zatem taka jest historia dla Was, kochane panny. Weźcie to pod uwagę. Horoskop jest co prawda tygodniowy, ale to się może przesunąć troszkę wcześniej, troszkę później. To nie jest stricte matematyka, a, ale to są ważne i warte uwagi informacje, aby z nich korzystać i żeby a, jutro było lepsze od dzisiaj. Każdy z Was ma do tego prawo. Każdy ma prawo do tego, żeby być szczęśliwym. Zatem ja Wam dziękuję i do usłyszenia, do zobaczenia już niebawem.